Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie na serwerze bedwars craft kropka p l. Dość długo nie było filmów, a więc, ale myślę, że fajny film wyszedł, więc no. Zapraszam do oglądania. I na przykład dam tego teksturpaka, którego używam. Akurat on jakiś dobry nie jest, po prostu sobie go mam. No bo myślę, że fajny, to te, oczywiście teksturpak z potworka. I codziennie będzie jakiś nowy teksturpak. Myślę, że naprawdę bardzo fajnie. I od razu mówię, że w, że w tą sobotę na moim kanale pojawi się specjalne osiemnaście subów. E, czemu na osiemnaście? No bo dostałem subskrypcję jedną dodatkową. Z tego powodu będzie specjal na osiemnaście subów. Dobry jakoś on wiadomo nie będzie, bo to tylko na osiemnaście subów, ale dla mnie to jest bardzo dużo w porównaniu do innych moich filmów. Myślę, że te wychodzą najlepiej. Tak sobie jakby to lecimy odpale. Fajny odpał, naprawdę. Ale no nie było, jak mówiłem, długo filmów. Bardzo długo go nie było. Więc myślę, że naprawdę fajnie. Jak mówiłem, w tą sobotę będzie specjalne osiemnaście subskrybentów. Więc myślę, że naprawdę fajnie. I lecimy drugą ręką. I powiedzcie mi, czy filmy teraz mają być codziennie. Bo e, ja nie robię ich codziennie. A mogło, może być codziennie filmy. Tylko ja trochę nie mam czasu na nagrywanie. Dlatego nie ma dużo filmów na moim kanale na razie tak dużo. Bo po prostu nie mam czasu na nagrywanie dla was odcinków. Mam dużo innych spraw na głowie. Więc, więc myślę, że no.
W końcu działają normalnie T N T jumpy. Naprawdę. E, jakby co, jak będziecie widzieć, że tacy biją, no to on na odpale oczywiście był. Ale niektórzy mogą być dobrzy, więc no nie oskarżajcie, sprawdźcie najpierw, czy na pewno ma cheaty. Komendą F trzy plus B możecie zobaczyć swoje hitboxy, czy uderza w hitbox, czy nie uderza. Jak nie uderza, to znaczy, że ma cheaty, a jak nie, to że nie ma cheatów. Yy, I no już niedługo będą nowe filmy na moim kanale. Więc jak mówiłem, ja nie nagrywam często, bo nie mam czasu. Jakbym miał dużo czasu, to bym nagrywał. Jakbym miał dużo czasu, to na pewno bym dla was nagrywał. Ale z tego powodu, że nie mam czasu, to nie nagrywam tak dużej ilości. Jak i tak dzisiaj ze szkoły wróciłem o godzinie piętnastej. Byłem w domu. Aha. Pół serduszka, łatwo. I powiedzcie mi, czy filmy mają być w jakichś dobrych, lepszych jakościach, czy filmy wam się podobają, czy może wam się nie podobają. Jestem tego bardzo ciekawy, czy moja praca ciężka w nagrywanie jest w ogóle potrzebna. Na przykład nie jest. Ale myślę, że naprawdę fajnie. I niedługo będzie też e, drugi kanał. Już niedługo. E, więc myślę, że naprawdę fajnie. Będzie mój drugi kanał, będzie również mój kanał mojego kolegi, którego będę bardzo, ale to bardzo serdecznie zapraszał.
No. Ten weekend w ogóle jeszcze polecam trzy nowe filmy na mój kanał, więc myślę, że fajnie. E, no i chyba możemy, no, już bez żadnego przedłużania, no, tych spoilerów lecieć, no, do nagrywania odcinka. Myślę, że najpierw sobie podjedziemy tych oto zielonych. No, no to fajnie. E, no. Jak mówiłem, no, e, że, że już nie będę tak spoilerował o wszystkim. No, tylko zacznę już grać normalnie. Bo ja tak spoileruję co chwilę, więc... E, już mamy po bedzie, widzę, ale to nie problem. My zrobimy tak, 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 tak. E, stawiamy T N T. No. E, i e, no. Myślę, bo ja e, w Bedwars dobry nie jestem. Jakby co, wcale nie mam, wcale nie mam dwudziestego siódmego poziomu, wcale tak nie jest. Wcale ja nie jestem dobry jakoś. No wiadomo, no, e, w ogóle. No dobry nie jestem, ale e, niedługo będą streamy i live'y. No, więc myślę, że fajnie. I powiedzcie, czy mam zmienić skina. E, bo ja cały czas mam skin Dogiego. Chcecie, żebym go zmienił, to zmienię. E, no. Dobra. No. E, pójdziemy sobie tutaj po surowce. Jaki to jest miecz? E, to Wood Sword. Dobra. Dobra. E, więc...
Jeszcze kupimy to, to. I możemy już lecieć na panów żółtych, ale jak patrzę, są w bazie. Tak, są w bazie. Sobie nie, jednak nie polecę. Jestem pomarańczowy. E, I do tego chciałem ogłosić, że już niedługo, jednak szybciej niż za miesiąc będzie mój serwer. Bo postanowiłem, no, że nie będę aż czekał dla was, widzowie, aż miesiąca, czyli trzydzieści dni. No. To zrobię szybciej. Łatwo. Sypeczkiem, ale mm, no, jak mówiłem, to taki, to taki będzie. O, tu mamy tak. Czyli sobie pozbieram jeszcze chyba pięć emeraldów. Nikt nie idzie? Nie. Jeszcze osiem. I no, będziemy mogli lecieć. No, no i możemy lecieć do bazy. Bo będę, się, bo będę wojanem i kupię owca. Nie, nie kupię. No świetnie, naprawdę świetnie. Warto z ośmioma i już mi się wywalić, no bo czemu by nie? Miałem osiem M X D. E, I ten tekstur pack będzie w komen-, e, znaczy w linku w opisie. Więc fajnie. Jak mówiłem. No. Myślę, że naprawdę fajnie. E, I no. W tym roku lecimy po trzydzieści subskrybentów. Jak wam się to uda, no to będę szczęśliwy. Będę, będę zadowolony. Jak do końca roku uda nam się wbić trzydzieści subskrypcji, będę wtedy ucieszony. Jak chcecie mi pomóc w rozwoju moich filmów, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. No, jak macie go szary, to zamienicie go w tym momencie na szary z dzwoneczkiem. No, I możecie być zdziwieni, dlaczego będą teksturpaki no codziennie jakiś inny, a wam odpowiem, że no po prostu nie wiem, nie wiem. No, po prostu sobie tak wymyśliłem. Jak mówiłem, lecimy do roku na trzydzieści subów. No. Myślę, myślę, że dobijecie. Jak pod tym filmem będzie na przykład znowu pięć łapek w górę, zrobię kolejny film. A wiadomo, no to dużo tak nie jest. Jak mówiłem, niedługo będzie poradnik. Nie wiem, czy myślę, że fajnie. I powiedzcie mi, czy się spodobał poprzedni film na moim kanale. Tak czy nie, odpiszcie w komentarzach. <clears throat> No więc sobie polecimy na takiego panów zielonych. No widzę, że już tu, no. Nie, właśnie nie widzę. E, ale no. Myślę, że no, fajnie. Że będą filmy już coraz częściej. No to zależy, czy będziecie zostawiać dużo łapek w górę, e, czy mniej. Czym więcej, tym więcej filmów na moim kanale, czym mniej, to mniej filmów na moim kanale. Więc myślę, że fajnie zostawić, zmarnować wasze trzy sekundy, bo to w ogóle nie kosztuje, taka subskrypcja na przykład, ona w ogóle nic nie kosztuje. Eee, no.
E, no. Jak mówiłem sobie, e, no. Zostawcie tą suba i łapkę, bo naprawdę to mnie motywuje do dalszej części odcinków na moim kanale. Tak w ogóle. Więc myślę, że naprawdę warto. No. No i dobra, może sobie pójdziemy do takich panów e, białych. Z tego powodu, bo oni nie mają łóżka. A no, tu jest dużo surowców. No, trochę nawet jest. No. Widzicie, było trochę. E, I no, jak mówiłem, niedługo będzie start mojego serwera. E, od razu mówię, że nie mam pomysłów. Jakie I P? Więc możecie napisać w komentarzach. No i jak będzie maksymalnie pięć komentarzy, robię też następny film, więc trzeba zostawić suba, łapkę, no. No. A to nie jest tak dużo, jak może się wydawać. No i to w końcu tylko sekunda, aż to zostawicie. Ale mi to naprawdę bardzo dużo zmienia. I no z kim mam nagrywać? No, no bo tak z nikim nie nagrywam. No bo po prostu nikt się nie zgłasza. E, to tylko dlatego. No. Jeszcze po, po łóżku, super. E, ale też myślę, że naprawdę warto zmarnować te trzy sekundy na zrobienie naszych dwóch rzeczy.
I co chciałem wam powiedzieć? A nie, nic nie chciałem. Ale chciałem powiedzieć, no, że musimy pójść na panów morskich i pomścić. Musimy pomścić. No. Oczywiście nasz duet. Musimy go pomścić. No. Więc już morscy panowie nie mają już, już łóżeczka. Więc zaraz go pomścimy. No. No nie wiem, czy mam takie lagi, o. No i łatwo. No i kurde. Ale myślę, że naprawdę fajny odcinek wyszedł. Cześć i nara.